Dobrze, witam Was serdecznie, ponad 1000 osób online. Zacznę od tego, że bardzo Wam dziękuję za zaufanie. Oto statystyki za ostatnie 28 dni, 19 stycznia do 15 lutego 2022 roku. Liczba odbiorców na kanale Facebook niemal 2 miliony osób i aktywność dotycząca postów 1 233 701. Bardzo Wam serdecznie dziękuję za to, że na Banbaju mój ostatni wywiad z panem Bieberem roznosi się naprawdę szerokim echem. Dużo pracy, dużo tłumaczenia, bardzo mocny wywiad. Zapraszam tych, którzy jeszcze nie widzieli na banbaj.pl, na YouTube. Oczywiście nie jestem w stanie tego wrzucić, ale nie dlatego, że nie chcę, tylko żeby mi chyba już naprawdę zamknęli ten kanał. Kochani, dzisiaj chciałem porozmawiać z Wami nie na temat szczepień, nie na temat nauczycieli wojska i medyków, chociaż wiem, że to temat naglący, ale zostałem wywołany trochę do odpowiedzi przez Was, dlatego że w ostatnich dniach dostałem bardzo dużo informacji związanych bezpośrednio z WHO i z planowanym traktatem. Więc to dzisiejsze spotkanie chciałbym podzielić Wam na dwie części. Pierwsza część chciałem trochę opowiedzieć Wam o WHO, ale nie w taki sposób, w jaki jesteście informowani w mainstreamie, tylko trochę jakby od innej strony, a potem porozmawiamy sobie o tym, co WHO planuje razem z polskim rządem w zakresie zabierania nam naszych podstawowych praw konstytucyjnych, ale o tym za chwilę. Zacznijmy sobie od tego, żebyśmy sobie usystematyzowali pewną wiedzę. WHO, czyli World Health Organization, czyli Światowa Organizacja Zdrowia, ona powstała w 1948 roku, więc to jest organizacja z długą historią. I to jest taka wyspecjalizowana agencja Narodów Zjednoczonych. Główna siedziba jest w Szwajcarii, w Genewie, a na jej czele od kilku lat stoi pan doktor Ghebreyesus. To jest dawny minister zdrowia i spraw zagranicznych Etiopii, dr Tedros Ghebreyesus. Jest on, jak większość z wolnościowców wie, lewicującym dawnym politykiem, osobą, która jest związana z wieloma niechlubnymi historiami między innymi. Chciałem wam kilka informacji powiedzieć, żebyśmy rozumieli, kto zarządza WHO, a potem się zastanowimy, kto to WHO sponsoruje i co WHO szykuje Polsce i innym krajom. Cytuję. Jedną z pierwszych decyzji pana doktora Tedros Ghebreyesusa było zaproponowanie kandydatury Roberta Mugabe, który przez 30 lat był komunistycznym dyktatorem Zimbabwe, na funkcję ambasadora WHO. Także ten szef, który teraz jest szefem WHO, jak został już tym szefem, to jedną z pierwszych decyzji to była propozycja, żeby na ambasadora WHO powołać pana Roberta Mugabe, 30-letniego dyktatora Zimbabwe.
Dr Tedros, czyli ten Ghebreyesus, czyli prezes WHO, jest pierwszym afrykańskim dyrektorem generalnym mianowanym do WHO i pierwszym w 72-letniej historii WHO, który nie jest doktorem. Czyli ten doktor, ten przydomek przed nazwiskiem Ghebreyesus to nie jest doktor medycyny, tylko to jest doktor filozofii. Więc żeby to też było jasne, bo przypadków nie ma. Ma doktorat z filozofii w zakresie zdrowia społeczności, posiada tytuł magistra, ja jestem magistrem ekonomii, pan Ghebreyesus jest magistrem nauk ścisłych w dziedzinie immunologii chorób zakaźnych, jest skrajnie lewicowym politykiem, który był częścią brutalnego reżimu. Ukończył uniwersytet w Etiopii w 1986 roku, czyli ja wtedy miałem lat 8, z dyplomem z biologii i zaczął pracować jako urzędnik służby zdrowia w reżimie marksistowskiego dyktatora Mengistu Haile Mariam, podczas gdy krajem rządziła junta wojskowa Derg. Pan doktor stał się twarzą rządu, który organizacje praw człowieka oskarżają o systematyczne tortury, zaginięcia i represje wobec mediów i społeczeństwa obywatelskiego. W 2016 roku, cytuję dalej, gdy pan doktor Tedros był ministrem spraw zagranicznych, wdał się w publiczną walkę z Human Rights Watch, czyli tą organizacją, która próbuje wskazywać, gdzie są łamane prawa ludzkie, o doniesienia o brutalnych atakach koalicji partii lewicowych, które rządziły Etiopią, na własnych obywateli. Był specjalnym doradcą premiera i zasiadał w Komitecie Centralnym Partii Rządzącej w represyjnym rządzie. Czytajmy dalej w takim razie o szefie, panu doktorze Ghebreyesusie, szefie Światowej Organizacji Zdrowia. Pan Tedros został wybrany na swoje stanowisko w WHO w 2017 roku. Rok wcześniej w Addis Standard pojawił się list do wydawcy napisany przez Girma Gutama z University of Oslo, czyli z Uniwersytetu w Oslo. Dlaczego dr Tedros Adhanom nie powinien kierować Światową Organizacją Zdrowia? 25 marca 2020 roku pojawił się na stronach roughestimate.org następujący artykuł i cytuję: W normalnym świecie zamiast kierować globalną organizacją, Tedros i jego poplecznicy zostaliby postawieni przed Międzynarodowym Trybunałem Karnym. Osądzeni za swoje zbrodnie, jeśli zostaną uznani za winnych, spędziliby resztę życia w więzieniu. Tak piszą od 25 marca 2022 roku o szefie Światowej Organizacji Zdrowia. 17 kwietnia 2020 roku pojawia się artykuł na stronie wei.org.pl O następującej treści cytuję. Od lat toczy ją nepotyzm, czyli czytamy o WHO. Korupcja i gigantyczne marnotrawstwo. Sami mamy w pamięci jedną z wielkich afer z 2009 roku, kiedy to organizacja ogłosiła pandemię świńskiej grypy. To wtedy ówczesna minister zdrowia Ewa Kopacz odmówiła zakupu wielkiej ilości szczepionek, które WHO próbowało nam wcisnąć. Państwo unijne wydało na nie ogromne pieniądze. Francja ponad 1 miliard euro. Coś wam to przypomina? Niemcy pół miliarda. Holandia 300 milionów euro. Włosi 250 i tak dalej. Potem odkryto, że eksperci organizacji, to jest cytat, pracowali na rzecz koncernów produkujących bezużyteczne szczepionki, by walczyć z pandemią, której nie było. Rok później Komisja Zgromadzenia Parlamentarnego Europy wszczęła nawet dochodzenie w sprawie działań WHO, podobnie Komisja Parlamentu Europejskiego. Inicjatorem śledztwa był wiceprzewodniczący Komisji Zdrowia. Roztrwoniono ogromne pieniądze i odnotowano dziesiątki tysięcy szkodliwych skutków ubocznych zastosowania szczepionek. To tak czytamy w artykule 17 kwietnia 2020 roku w Facebooku. Proszę, nie banuj mi tego live'a, ja tutaj opieram się na prawie cytatu. W 2020 roku David Steinman, amerykański ekonomista nominowany do pokojowej Nagrody Nobla, wezwał do ścigania Tedrosa Ghebreyesusa za ludobójstwo w związku z jego domniemanym zaangażowaniem w kierowanie siłami bezpieczeństwa Etiopii. David Steinman, przepraszam, oskarżył Teodorosa o bycie jednym z trzech urzędników kontrolujących etiopskie służby bezpieczeństwa w latach 2013-2015. Oskarżył go o próbę zdobycia broni dla bojówek w prowincji Tigraj, gdzie armia etiopska walczy z lokalnymi rebeliantami. Takiego mamy szefa WHO. Czytamy dalej, cytuję. Budżet WHO w 2018 roku wyniósł 2,9 miliarda dolarów. Czyli to w złotówkach 3 razy 4, 12, 12 miliardów, tak mniej więcej złotych. 12 miliardów złotych. Na zatrudnienie wydano 930 milionów dolarów, prawie 200 milionów na podróże. 200 milionów dolarów w 2018 roku na podróże. To jest bardzo ważne, żebyście zrozumieli, gdzie idą pieniądze, bo za chwilkę Wam powiem, co grozi Polsce i o co WHO będzie za chwilkę wnioskować nasz polski rząd. Loty klasą biznes i pierwszą, najlepsze apartamenty w najdroższych hotelach. 200 milionów. Więcej niż na walkę z malarią, ebola i AIDS razem wzięte.
Do tego wystawne kolacje i przyjęcia w ramach 700 milionów na koszty korporacyjne. 122 miliony dolarów kosztuje utrzymanie siedziby w Genewie. 122 miliony dolarów kosztuje utrzymanie siedziby w Genewie WHO. Ale oficjalnie, jak Państwo wejdziecie na stronę internetową przepiękną w niebieskich kolorach, to WHO ustanawia na szczeblu międzynarodowym normy w zakresie leczenia chorób i wspiera i koordynuje międzynarodową reakcję na sytuacje kryzysowe dotyczące zdrowia. I teraz najlepsze. Jak się wchodzi na Google'a i się sprawdza, jakim budżetem obecnie WHO dysponuje, a bardzo dziękuję za każdy komentarz, udostępnienie i like, bo to jest was ponad 3000 osób. Bardzo Wam dziękuję za tak liczne przybycie, ale to od Was tak naprawdę zależy, jak daleko dostaniemy się z tą treścią. Jak wejdziecie na WHO, to macie link. I pamiętajcie, że w opisie, jak zawsze na Facebooku, macie możliwość kliknięcia i pobrania tych wszystkich materiałów, które Wam dzisiaj przygotowałem. To wynika z tego, że dwuletni budżet WHO to jest 4,8 miliarda dolarów. To jest naprawdę ogromna liczba. Ale co ciekawe, Google podaje, że budżet wynosi 9,3 miliarda dolarów. Także jeżeli by wierzyć Google'owi, to Google podaje 9,3 miliarda dolarów. Jeżeli by wierzyć informacji opublikowanej na stronach WHO, to dwuletni wynosi 4,8 miliarda dolarów. To rozrzut jest 200%. Taka ciekawostka z Google'a. Na sprzęt medyczny, cytuję dalej, i wyposażenie medyczne wydano 176 milionów dolarów. Przez lata zgromadziła WHO 5,7 miliarda dolarów majątku. Czyli to jest organizacja, która ma prawie że 6 miliardów dolarów majątku i z czego 3,3 miliardy dolarów trzyma w szybko zbywalnych papierach lub na kontach. Teraz ktoś by mógł zapytać, Grzegorz, po co nam to mówisz? Ano po to, że musicie zrozumieć, kto wkłada pieniądze co roku do WHO, bo tam jest między innymi Polska. Są jakby dwa główne źródła opłacania WHO. Stałe składki, których wysokość opiera się na liczbie ludności i produkcie krajowym brutto danego kraju, czyli im więcej ludzi jest w kraju, im więcej i im jest wyższy produkt krajowy brutto, to tym większa jest składka na rzecz WHO, prywatnej organizacji. I druga grupa to są tak zwane dobrowolne wpłaty państw członkowskich, fundacji, firm i osób fizycznych. Czyli z jednej strony do prywatnej organizacji idą pieniądze z państw na całym świecie, z drugiej strony drugą grupą to są fundacje, państwa członkowskie, firmy, dobrowolne wpłaty, bo są takie wpłaty, że wpłacicie, bo musicie, jako państwo, ale też macie jeszcze taką możliwość dobrowolnych wpłat.
Niech mi ktoś powie, że WHO i nie jest związane z polityką. Teraz, jak Państwo wiecie z już ostatnich lat, bo to była duża rzecz na całym świecie, dlatego że pan były prezydent Stanów Zjednoczonych, pan Trump, nie chciał wpłacać na WHO. Obecny pan prezydent Biden jest wielkim miłośnikiem WHO i wpłaca. 16% wszystkich kosztów funkcjonowania organizacji jest pokrywanych przez Stany Zjednoczone. 16%, czyli niemal 1/5 to są Stany. 44% pozostałe to są trzy grupy darczyńców, którzy są powiązani w jakiś sposób ze Stanami Zjednoczonymi. Dlaczego? Bo wśród tych 44%, które płacą na WHO rokrocznie, musicie to zrozumieć, bo tam jest na samym końcu polityka, to są amerykańscy sojusznicy tacy jak Wielka Brytania, Niemcy, Japonia i oczywiście Komisja Europejska. Tak, Komisja Europejska też wpłaca ogromne pieniądze na rzecz WHO, czyli nasze pieniądze. W tych 44% są również fundacje. Nie ma tam mojej fundacji Nowe Spektrum, którą wspieracie, ale jest jedna fundacja. Fundacja państwa Billa i Melindy, właściwie Melindy i Billa Gatesów i na przykład Rotary International. I trzecią grupą, która jest w tych 44%, to są wpłaty, które są przez organizacje utożsamiane z systemem Bretton Woods, na przykład Bank Światowy i ONZ. Pozostałe kraje zgodnie z wszystkimi umowami pokrywają 40%. I teraz, kochani, kiedyś było tak, że korporacje nie mogły uczestniczyć i nie mogły wpływać na decyzje strategiczne WHO. WHO na początku miała być absolutnie niezwiązaną z żadną korporacją, organizacją. Ale teraz, ponieważ ma miliardy dolarów rocznego budżetu, 4 lata temu, czyli w 2016 roku, i słuchajcie i myślcie ze zrozumieniem, w 2016 roku wszystko się w WHO zmieniło. Dlaczego? Przed 2016 rokiem wyłącznie organizacje non-profit mogły uczestniczyć w grupach roboczych i zespołach zadaniowych WHO, w których podejmowano oczywiście, jak się domyślacie, najważniejsze strategiczne decyzje związane dla zdrowia, ale też na decyzje związane z tym, co kupujemy, gdzie dystrybuujemy i komu coś ewentualnie wszczepiamy. W 2016 roku, czyli 6 lat temu, wszystko się zmieniło. Dlatego, że Zgromadzenie Ogólne WHO podjęło decyzję, że, uwaga, spółki handlowe, czyli korporacje, mogą wpływać na decyzje